Witam Was na 23. złazie, małopolskim złazie patriotyczno-turystycznym Łowczówek 2011. Serdecznie witam gospodarza tego terenu, czyli pana wójta gminy Pleśna, pana Stanisława Burnata. Witam prezesa zarządu oddziału PTTK Ziemi Tarnowskiej, pana Andrzeja Łabno oraz dyrektora Centrum Kultury, Sportu i Promocji Gminy Pleśna, pana Janusza Jarząba. A najbardziej gorąco, bardzo gorąco witam Was, droga młodzieży, i Waszych opiekunów, bo gdyby nie oni, to taka liczna Wasza grupa na pewno by się tutaj nie znalazła. A ponadto jest wśród nas wieloletni organizator tychże rajdów, pan Stanisław Kornaś. Jemu też się należą gorące brawa, bo wcześniejszymi laty to on był organizatorem tego rajdu. Ten rajd został organizowany przez zarząd oddziału PTTK Ziemi Tarnowskiej przez Polskę. Oddajemy hołd imiennym oraz bezimiennym pochowanym tutaj, którzy oddali wolność, życie za wolność naszej ojczyzny. Teraz jest czas na krótką modlitwę. Zapraszam księdza Marka. Się do nas.
Szanowni Państwo, dostojni goście, przyjaciele z Węgier, a przede wszystkim kochana młodzieży.
Zbieramy się w miejscu szczególnym, można powiedzieć w Wigilię naszego święta, święta odzyskania niepodległości. Miesiąc listopad to miesiąc szczególny dla naszego kraju, ale w tym miejscu, gdzie dzisiaj jesteście, to również miejsce szczególne. Szliście szlakami, którymi kiedyś w 1914 roku, a jeszcze i później, bo w czasie II wojny światowej, maszerowali, a można powiedzieć walczyli. Przede wszystkim walczyli, przelewali krew po to, abyśmy dzisiaj mogli uczestniczyć na lekcji żywej historii.
Przepraszam Was bardzo, dzisiaj było naprawdę dużo szkół. Wszyscy wiecie, że na tym rajdzie są...
Dzisiejszy złaz dobiegł końca. Serdecznie dziękuję.
I zapraszamy na następne nasze imprezy, najbliższa w styczniu, Złaz zimowy.
Nie mogę mówić, że to ja.
A mój ratownik mój tej.